Pianka zbrojeniowa albo pianodrut. To mój patent, żeby pianka nie zastygła w najgorszych miejscach, takich jak Świdnik i Sosnowiec. I tak, zaraz pokażę, jak to działa i dlaczego to jest takie wspaniałe. Jak skończę psiukać pianką i mam ją jeszcze nie zastygniętą, to wsadzam jakiś drut. Tu w dzióbek i w rureczkę. I se zostawiam. Jak ona zastygnie, to się ją wyciąga razem z tym całym syfem, a tu jest czysta dziura. Oczywiście po wierzchu się trochę tam zabrudziła, ale to łatwo zdrapać. A na drugim końcu kabla, znaczy drutu, jest taka rurka w drucie, którą trzeba pokręcić, a najlepiej to sobie wygiąć ten drut. Wtedy jest duże pole do kręcenia, ściąga się i jest czysta rurka, a ten cały syf zostaje tu. I to jest recyklingowalne, bo można to wepchać z powrotem, tak jak jest, a jak już ciężko będzie wchodzić, to po prostu się to można obskrobać jakąś szpachelką czy nożykiem i kurde, działa. To jest dziwne, ale znaczy nie wiem, może ktoś tak robi, ja to wymyśliłam kiedyś, kiedyś. I oszczędza dużo czasu i oszczędza rureczki. Mam tu dużo rureczek z drutami, które tylko czekają, żeby je zrecyklingować. Chyba że je zgubię. Wtedy już nic się z nimi nie stanie.